Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable, ale dziś po tytule już widzicie, co będziemy robić. Otóż będziemy odtwarzać postać Wednesday z ostatnio bardzo popularnego serialu, który został wypuszczony na Netflixie. Jest to amerykański serial telewizyjny z gatunku komedii grozy. Tytułowa bohaterka należy do rodziny Addamsów. Został stworzony przez Milesa Millara i Alfreda Gougha, a pierwsze 4 z 8 odcinków reżyserował Tim Burton. Tak swoją drogą to ciekawe, dlaczego zrezygnował, dlaczego całą resztę reżyserował ktoś inny. Ja jeszcze nie obejrzałam całego, jestem w trakcie, ale generalnie sam schemat i w ogóle główna bohaterka jest super. Także kilka osób też mi podesłało ten pomysł na Instagramie, za co oczywiście ślicznie każdemu dziękuję. A my lecimy, będziemy robić naszą Wednesday. Dobra, nie chcę się też sugerować za bardzo jednym zdjęciem. Chciałabym, żeby to było tak, że po prostu weźmiemy zlepek różnych zdjęć, ze względu na to, że no tutaj w SSO może być ciężko ze znalezieniem odpowiednich ubrań. No i ekwipunek mam pełny, <laughs> także dajcie mi sekundę, ja tylko tu szybko posprzątam, żeby było miejsce na to, co chcemy zrobić. Zaraz wybierzemy też konia, jeżeli takiego, jaki będzie tu pasował, nie mam, to oczywiście jakiegoś. Dobra, ekwipunek wyczyszczony i teraz dobrze by było się skupić na tym faktycznie, jakiego konia byłoby dobrze tutaj do tej postaci dobrać. Bo wydaje mi się, że fajnym takim smaczkiem byłby koń, który powiedzmy gnije, tak jak na przykład te, wiecie, te koniki z Halloween, ale one nie są czarne, więc to może być problem. Dobra, chcę Wam powiedzieć, że sprawdziłam, <laughs> bo się poddałam, gdzie mogą być te włosy i totalnie nie wpadłabym na to, że tutaj, w ogóle zapomniałam, że tutaj też jest fryzjer. Także tak, tutaj one na pewno są. Mam nadzieję, że strona mnie nie oszuka. Tak jest! <gasps> Patrzcie! I ile? 110? O mój Boże. Wiecie co? Wyślę sobie to do schowka i zobaczymy, bo te włosy na pewno dodadzą takiego charakteru na sam koniec. Spójrzmy sobie jeszcze na makijaż, jaki tutaj jest. Może coś będzie takiego mroczniejszego, ale nie, tak myślałam, że nie będzie. Dobra, jedziemy teraz, no bo generalnie tak, jeśli chodzi o ubrania, to zaraz sobie zobaczymy to wszystko w stajni. Mam nadzieję, że coś ciekawego się tutaj znajdzie. Jeszcze zobaczę na tej stronie co i jak, ale w pierwszej kolejności ja chyba pojadę zmienić konia, bo mimo wszystko no nie wydaje mi się, żeby on był odpowiednim. Po prostu ma zbyt miły wyraz pyszczka. Musimy wybrać taki, który jest taki, wiecie, no nie, no ten nie.
Okej, jak widzicie, zmieniłam konia i wydaje mi się, że teraz będzie dużo, ale to dużo bardziej pasował do naszej postaci. Generalnie to nie mój pomysł, a osoby, która siedzi tu obok.
Siemanko.
<laughs> Tak, także kurczę, no wydaje mi się, że to jest super, super będzie to połączenie. No i teraz tak, sprawdźmy, co my mamy w ogóle w szafie, co mogłoby ewentualnie się nadawać. Chociaż ja jestem bardziej z tych tęczowych ludzi niż z tych takich ponurych, więc może tu być słabo, trzeba będzie, podejrzewam, coś kupić. Tu mamy jakąś taką zwykłą kurtkę, ale Wednesday się ubierało właśnie tak, wiecie, kołnierzyki, jakieś takie coś, chociaż to tak bardziej halloweenowo myślę. Właśnie ona tak niby, wiecie, niby takie nasze czasy, ale z drugiej strony jednak tam była taka domieszka takich starszych, dawnych czasów. Więc dobra, najpierw wejdźmy sobie na górę stroju, sprawdźmy, od razu czarne weźmy, żeby nie było. Coś z kołnierzykiem, naprawdę coś z kołnierzykiem, coś czarnego fajnie by... O, to by w sumie pasowało. Co my tutaj jeszcze ciekawego mamy?
Ogólnie to mamy.
Dużo jest takich rzeczy, które w teorii się nadają, ale z drugiej strony nie, bo Wednesday nosi bardzo często taki biały kołnierzyk i wszędzie, gdzie ona jest, to ten biały kołnierzyk się pojawia, ale z drugiej strony, no tutaj są takie rzeczy, okej, ale są za jasne. <laughs> Więc chyba to jest takie najciemniejsze, co może być właśnie z jakimiś tam białymi akcentami. No i to też ma spoko punkty, więc myślę, że możemy to kupić. No i dobra, jeśli chodzi o nogi, no to to jest właśnie super spódnica, bo ona chodzi w tych spódnicach, tylko wiecie, jaki jest problem? Że ona nie jest czarna. To jest problem. Dobrze by było, gdybyśmy mieli jakąś taką... No też kurczę, nie pasuje tu nic. O, ewentualnie takie, ale w ogóle ona nosi dłuższe te spódnice. Także o, ta jest chyba jedna z takich bardziej pasujących. Ale widzicie, kolorystycznie to już nie gra z tym, co jest, z tym, co jest tutaj. Dlatego chyba... Czekajcie, popatrzę sobie, jak ona wygląda na zdjęciach, bo będzie mi łatwiej. Dobra, słuchajcie, z tego co widzę, to ta koszulka totalnie odpada, ze względu na to, że Wednesday raczej nosi sukienki. Także ja od razu wezmę to i to kosztuje milion, milion i w ogóle to jest nienormalne, że tutaj <laughs> kosztuje 165 starcoinsów, a tutaj tylko 10 tysięcy tych szylingów, ale dobra, czego to się nie robi. <laughs> Więc dobra, mamy to, ubierzmy od razu. I teraz tak, trzeba pomyśleć o tym, bo generalnie to te spodnie można potraktować jako, wiecie, takie rajstopy czy leginsy, coś takiego, co nie do końca musi być widać. I tak też sobie pomyślałam, że zrobimy. Mogłabym tutaj użyć tych spodni z... Wiecie skąd? Ja wam powiem skąd.
Z Halloween, tylko że też nie bardzo mogę je zlokalizować. Na pewno wiecie, o jakie chodzi, o te z kotkami. Także ja je znajdę i zaraz się widzimy. Mam! <laughs> Znalezione! Ale no dobra, kurczę, nie wiem. Dobra, ja je zostawię. I teraz tak, buty. Jeśli chodzi o buty, no to widzieliście, że ona chodzi na takich bardzo, bardzo wysokich podniesieniach, więc ja tutaj takich butów nie mam. Raczej będzie się trzeba zaopatrzyć w jakieś glany, bo nie widzę, żeby tu u mnie coś takiego się pojawiało. Także lecimy, stopy, czarne oczywiście i coś na podwyższeniu. Nie bardzo chyba, no chociaż dobra, zostawmy tak jak jest. Tu mamy jakieś glany, ale z akcentami to nie bardzo. Te buty też byłyby spoko, tak myślę, ale kurczę, glany by były chyba dużo, dużo lepsze. Chociaż nie wiem. Ona właśnie chodziła też w takich zwykłych butach po prostu. One nawet są pasujące, słuchajcie. I teraz nie wiem. Nie, chyba jednak te. Dobra, weźmy sobie te. No i dobra, to tutaj mamy wszystko. <laughs> Chociaż nie wiem, czy te spodnie nam pasują. One są chyba zbyt... No nie wiem, jakby to powiedzieć. Zbyt wesołe. Musimy wybrać jednak coś innego. Ja zobaczę, co mam w szafie. Czekajcie, ubierzmy to. I w szafie coś powinnam mieć takiego, wiecie, coś, co by faktycznie wyglądało jak zwykły... O matko, teraz dopiero widzę, że ta suknia nie jest... Jejku, ale to jest problematyczne, naprawdę. Ja nie <laughs> wiedziałam, że tworzenie takiej postaci może być tak problematyczne. Nie, dobra, to nam się zgrywa. To nam się zgrywa, chociaż tu patrzcie, no jednak jest różnica, kolor a kolor. Jest, kurczę. No i co teraz? On jest taki bardziej grany, chociaż ten koń, no nie wiem, ten jest taki jakby stracił ten. <laughs> Dobra, weźmy to i jeszcze jest jedna, gdzie możemy, jedno miejsce, gdzie możemy podjechać i to miejsce jest w południowym kopycie bodajże. Czekajcie, zaraz to sprawdzę i będziemy tam jechać. Albo zachodni przylądek. Już teraz sama nie wiem. Ja wam tylko powiem, że z tym odcinkiem będę miała tyle cięcia, ile już dawno nie miałam. Naprawdę. Jesteśmy w zachodnim przylądku i będziemy tutaj szukać sklepu Eko, dlatego że tutaj w tym sklepie właśnie może się znaleźć kurtka, o której myślę. Mam nadzieję, że ona się tu znajdzie, bo jak nie, to się zdenerwuję. Bo serio, nie dość, że szukaliśmy na początku włosów, to teraz jeszcze tego. I skąd ja mam wiedzieć, jaki sklep się jak nazywa? Tutaj są rzeczy dla konia, to nie. Tutaj jest, no i to tu? <laughs> Czy to tu? Oczywiście, że nie. Ale tutaj są za to jakieś takie glany. Ale nie, dobra, my nie potrzebujemy glanów. My potrzebujemy Sklepu Eko, który nie mam pojęcia, gdzie jest. Tutaj są ozdoby, więc raczej nie. Jedźmy, jedźmy, jedźmy. To nie jest takie proste, by się wydawało. Kurczę, zobaczcie, o, to tylko wszystko na czarno i wcale nie, wcale nie właśnie. No i co? No to jest zachodni przylądek, gdzie... A, tu jest jeszcze jakiś sklep. Dobra. Pokaż się. Ewelin, czy ty masz sklep? <laughs> No nie! Serio? Dobra, to jeszcze chyba na dole są sklepy. Nie, po prostu to jest hit. A co do właśnie tego koloru czarnego, to najgorsze jest to, że jeden czarny odcień nie pasuje do innego czarnego odcienia i to jest najbardziej problematyczne. Tutaj? Beatrice. O, to jest chyba to, klasyczny płaszcz, dokładnie. I teraz, no widzicie, to też nie jest czarny. I teraz, nie wiem, to jest bardziej granatowy niż czarny, więc już chyba to, co mam, pasuje bardziej. Nie wiem, weźmy taki różowy. No nie, no bo naprawdę, tragedia jest z tym. Czy tutaj jest coś czarnego? Tak, to jest czarny według nich. I według nich czarny totalnie nie równa się czarnemu. Dobra, jeszcze raz, góra stroju. Widzicie, ten jest na przykład już inaczej czarny niż poprzedni. Na przykład to też zupełnie inaczej wygląda, no ale kompletnie nie pasuje. To też jest w ogóle czarny, inny czarny. No ale ona bardziej właśnie w takich sukienkach jakby chodziła, więc to... No i nam tu się nic nie pokazuje. Dobra, zostawmy tak jak mamy. <laughs> Wracajmy do stajni i ubierzmy się już tak, jak powinno to wyglądać. Jeszcze w ogóle ubranie dla konia, także tutaj też będzie hit.
Dobra, najpierw sobie zejdę i faktycznie pójdę po te włosy, bo one nam już tutaj bardzo dużo zmienią. Także siadamy tutaj do lustra, zmiana fryzury i bierzemy nasze warkocze.
<gasps> Ona już dobrze wygląda, widzicie? Mówiłam, te włosy tutaj robią robotę. Naprawdę włosy robią robotę w tej postaci. I to jak? I jeszcze ta grzywka, w ogóle to wszystko pasuje. <laughs> Mega, naprawdę mega. Jestem mega zadowolona. <laughs> Dobra, teraz jeszcze trzeba by było skupić się na tym koniu. Buty są ok. No dobra, no to tak. Jak też w sumie przy koniach to nie ma za bardzo co tam świrować. Raczej wszystko na czarno. <laughs> Tylko ten czarny też musi być czarny, wiadomo. Więc sobie weźmy jakiś taki może czarny z czerwonym, chociaż czarny z czerwonym, taki akcent. Czy wszystko na czarno? O kurde, dobra, to dobrze wygląda, weźmy to. A co tam, niech się wyróżnia. I teraz siodło, które będzie czarne, czarne, a nie takie szarawe. Dobra, porównajmy sobie, no bo to jest, tylko że to jest z tej starej generacji siodło, no i ono jest bardziej czarne niż inne czarne siodła. I też nie możemy wziąć tego, bo tutaj są złote sprzączki, a my potrzebujemy srebrnych.
Hit po prostu. No nie, no to jest tragedia. Pokaż się. O, no dobra, ewentualnie to, tylko że ono już nie jest takie czarne. No ale dobra, niech będzie. To i teraz jakiś czarny czaprak. Ale czarny. Czy ja nie mam zwykłego czarnego czapraka, ale czarnego, a nie takiego właśnie szarego? <gasps> Nie. To ma za dużo, za dużo elementów, które nie pasują. Naprawdę. To jest takie troszkę czerwone, więc ewentualnie to o głowie mogłoby być. Dobra, wiecie co? Aha, bo teraz ma... <laughs> Please kill me! Dobra, bo teraz miało srebrne wędzidło. I musimy wejść jeszcze do sklepu. No bo ja nie mam takiego, no. <laughs> Sprzęt dla konia, czapraki czarny. Zwykły czarny czaprak. O, no i pięknie, bardzo proszę. Bierzemy ten. Szybko go ubieramy. O matko bosko. <laughs> Dobra, czy ja mam jakieś owijki albo coś, co by nam pasowało czarne? Ale to dziwnie wygląda w ogóle te owijki tutaj na tym. Dobra, weźmy te. Coś tam mam. Wow, nawet mam czarne kokardy. Szok. <laughs> Dobra, chociaż kurczę, patrzcie, te czerwone też by dobrze wyglądały. Taki akcent jednak. No, to dobrze wygląda i pasuje do ogłowia. Jeszcze wiecie, czego zabrakło? Ja wam powiem, rękawiczek. Zabrakło tu czarnych rękawiczek. Czarnych. No i teraz weźcie, dopasujcie te czarne tu. Dobra, te mogą być chyba. Też tutaj jest taki mniej więcej mieszany. Dobra, ja już nie będę kombinować. Oh my god. Tak się prezentuje moja postać, postać Wednesday. Oczywiście jeśli wy zrobicie swoją, to ja też ją bardzo chętnie zobaczę. Zaraz sobie zrobimy takie, wiecie, przebitki i dajcie znać, czy wam się podoba ta postać. Wyjdźmy jeszcze ze stajni, zobaczymy tak, wiecie, w słońcu. No i dobra, jesteśmy.
Jak to wygląda?
Kurczę, no, powiem wam, że spoko. Naprawdę spoko. Także tak jak mówiłam wcześniej, dajcie znać, czy wam się podoba. Jeżeli tak, jeżeli podobał wam się ten filmik, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi strasznie, strasznie miło. Ja was bardzo serdecznie pozdrawiam. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia na szlakach Star Stable. Trzymajcie się i cześć!